Gdzie jesteś, moja Helciu? Lo, lo, lo. A jest tam, tam, tam. To jest moja ukochana Eleonora. Ale można na nią mówić Elcia. Piękna, prawda? No, nie jest może już pierwszej młodości, ale cały czas może dla was pięknie zagrać. Zresztą posłuchajcie. Co się stało? Moja biedna Eleonora. Co ja narobiłem, a jeszcze mieliśmy występować w salach koncertowych. Takie życie przed nami, a tu... Ach, niepotrzebnie ją zabrałem z tego Muzeum Instrumentów Muzycznych. No, niepotrzebnie. Tam miała gablotę, odpowiednią temperaturę, odpowiednią wilgotność powietrza i przede wszystkim spokój.